Miałem okazję należeć do różnego rodzaju organizacji biznesowych. To, co jest bardzo ważne, to jest zwrócenie uwagi na to, że praktycy biznesu a, powinni dzielić się swoją wiedzą. Przez kilkanaście lat pracy a, w funduszach inwestycyjnych dowiedziałem się, że na funduszach inwestycyjnych zarabiają fundusze inwestycyjne. I wiem, że od niektórych nie warto się uczyć, a od niektórych jak najbardziej. Jeżeli chodzi o kluby przedsiębiorczości, genialna sprawa, bo dzisiaj mądrzy przedsiębiorcy muszą współpracować, a nie konkurować.